Wiele księżyców minęło, od kiedy rozpocząłem moją podróż. Pokonałem dotychczas wszelkie przeciwieństwa. Stawiłem czoła wszystkim niebezpieczeństwom, by dotrzeć tutaj. Za drogowskaz miałem jedynie ten szal. Cóż mogą oznaczać te pradawne hieroglify? Tego jeszcze nie wiem. Jednak tutejsi gadają o tajemniczym mędrcu żyjącym gdzieś w górach. Właśnie tu. Możliwe, że on zna odpowiedź na moje pytania. Dzień dobry. Co? Grażyno? Kim ty jesteś?
Przepraszam, bo ja znalazłem takie coś i ja chciałbym, no tego.
Tak, poznaję. To pradawne, starożytne runy. Tak, tylko wybraniec mógł je uzyskać. Tylko ten, który chce zostać władcą PeCeta. Widzisz tą skrzynię za tobą?
Ale to w tę stronę czy w drugą, bo z tyłu to tylko drzwi są.
Tak, tą za tobą. W niej znajdziesz swoje przeznaczenie. O. Tak, dobra robota, mój młody uczniu. Ale to jeszcze nie jest koniec. Brakuje ci jeszcze czegoś. Inteligentnego źródła mocy. Mam tutaj to, czego potrzebujesz. Jednak uważaj. Nie na co dzień spotyka się tyle gigaherców.
Siemaneczko, z tej strony Drwal Rębajło i witam Was w kolejnej odsłonie Władcy PeCeta, czyli właśnie w serii filmów, w których, no cóż, składamy komputer nowej generacji, który wykorzystamy później zresztą podczas tworzenia nowych filmów oraz podczas streamów. Zadanie złożenia naprawdę dobrego komputera kompletnie od zera wydawało mi się z początku, no <laughs> nie będę ukrywał, dosyć ciężkie. Jednakże z pomocą przyszła ekipa sklepu KOMPUTRONIK. Korzystając z bardzo intuicyjnego konfiguratora na ich stronie, możemy dobrać sobie najlepiej pasujące do siebie podzespoły, tym samym wyciskając z naszego peceta ile tylko się da, dostosowując całość do naszych potrzeb oraz rzecz jasna budżetu. Zawsze możecie także napisać do ekipy Komputronika, zaś oni doradzą, która konfiguracja najlepiej się sprawdzi. Właśnie tak dobraliśmy m.in. naszą płytę główną. Gigabyte Aorus Z390 Pro. Na względzie mieliśmy przede wszystkim wydajność, mocną sekcję zasilania z dobrym chłodzeniem oraz ilość potrzebnych nam gniazd. Mnie osobiście zależało także na dobrym kodeku audio, jako że jestem małym melomanem. Istotna była jednak przede wszystkim kompatybilność z naszym głównym źródłem mocy, udostępnionym od Intela prockiem Intel i7 9700K. Cóż można powiedzieć, 8 rdzeni, obsługa DDR4, bardzo duża moc obliczeniowa, wszystko to mówi samo za siebie. Intelowa i7 to doceniona i sprawdzona opcja dla najbardziej wymagających graczy. No a nasze wymogi będą naprawdę spore. Bo pamiętajcie, że prócz grania będziemy także streamować, co dodatkowo obciąża nam kompa. W związku z tym potrzeba nam naprawdę sporego poweru, a właśnie dzięki prockowi Intela taki power będziemy posiadać. Swoją drogą procesor będzie doskonale współpracował z kartą graficzną, jaką już posiadamy i którą pokazywałem w poprzednim filmie z Władcy PeCeta. Ale moc to nie wszystko, pamiętajmy także, że musimy mieć dosyć tutaj, <laughs> czyli pamięci. Od Crucial Ballistix otrzymaliśmy aż 16 GB tejże pamięci w wersji Elite. Może i nie świeci się on jak choinka w Boże Narodzenie, ale za to pod względem szybkości jest to prawdziwa elita pośród ramów. Dzięki wbudowanemu radiatorowi oraz modułowi szybkiego przesyłu danych to zdecydowanie jedna z najwydajniejszych pamięci na rynku. Nie możemy także zapominać o przestrzeni dyskowej, gdzie będziemy mieścić wszystkie nasze szpargały. By nasz system śmigał jak rakieta, wykorzystaliśmy oczywiście dysk M2, który otrzymaliśmy dzięki uprzejmości firmy LiteOn. Dysk już jest przy płycie i nie chce mi się go <laughs> rozmontowywać ponownie. Tak czy inaczej, jest to jedna z najlepszych opcji na rynku, jeżeli chodzi o uruchamianie systemu, jeżeli chodzi o uruchamianie programów, dyski M2 zdecydowanie przodują. Z taką konfiguracją nasz cel osiągnięcia Komputera nowej generacji jest coraz, coraz bliżej. Nie musimy się już martwić o lagi, nie musimy martwić się o spadki FPS-u. Teraz pozostaje nam to wszystko zamknąć oraz zdobyć potrzebne akcesoria. A to zobaczycie w kolejnych odcinkach Władcy PeCeta. Jeszcze raz dziękuję wszystkim partnerom tego odcinka, wszystkim firmom, które udostępniły swój sprzęt, pomogły w zdobyciu sprzętu. Także dziękuję sklepowi KOMPUTRONIK, dziękuję firmie LiteOn, dziękuję firmie Ballistix, Aorus oraz rzecz jasna firmie Intel, dzięki której zdobyliśmy mega potężny procek. Co będzie w kolejnym odcinku? Czym jeszcze dopakujemy naszego kompa? No cóż, czekajcie cierpliwie, jeszcze przed świętami zobaczycie dalszą część przygód naszego <laughs> dzielnego podróżnika. Tyle ode mnie w tym filmie. Widzimy się, no właśnie, kiedy już komputer będzie gotowy, a więc już za chwilę i nie tylko na YouTubie, na filmach, ale także na streamach wypróbujemy dokładnie, do czego zdolny będzie ten potwór. Dzięki wielkie wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!